Witam ponownie. Druga część tworzenia misji za pomocą skryptów w plikach SQF. W pierwszej części zajmowaliśmy się wykonaniem odprawy i zadania. Teraz przejdziemy do stworzenia jednostek w edytorze. Była to mapa Stratis. Szukamy swój projekt. Moja misja jest. Otwieramy. Czyli jeżeli chodzi o zadania i odprawę, to mamy wykonane. Teraz zajmiemy się, tak jak mówiłem wcześniej, tworzeniem jednostek, czyli podstawowe rzeczy dotyczące naszej misji. Czyli tak, pierwszy cel to jest ten obserwator, który ma znajdować się na wieżyczce, więc musimy go stworzyć. Dajemy jednostki, klikamy dwa razy, dajemy opfor, czyli czerwonych, naszego wroga, tutaj mężczyźni i damy operator drona. Jest. Żeby go umieścić tutaj na wieżyczce, żeby on stał na wieżyczce, musimy ustawić wysokość tej jednostki. Wysokość ustawia się tutaj na dole w zakładce wysokość. Wpiszemy 4 metry. O ile pamiętam, to te wieżyczki były na wysokości 4 metrów. Tu można żonglować tą wysokością, na przykład można dać 4,5 metra, to wtedy jest 4,5 lub 4 metry i 30 centymetrów to jest 4,3. My damy na równe 4. OK. Dajemy podgląd, jak to wygląda. Bo jak stoi. O. Właśnie nas szybko ściągnął, bo jesteśmy wrogiem. Żeby tego uniknąć, na czas tworzenia misji musimy sobie, czyli graczowi, ustawić komendę, która spowoduje, że będziemy neutralnymi dla wroga. Jest to komenda this, czyli ten. Hasło this to odnosi się do konkretnej jednostki lub do konkretnego obiektu. Set Sep captive, czyli można powiedzieć neutralność, i true, czyli true, aktywne. Takie tłumaczę to, te słowo tłumaczę do konkretnej komendy, czyli aktywne. Nieaktywne by było false. Czyli jakbyśmy dali false, to czyli de facto ta komenda nam nic nie pomaga, bo jesteśmy widziani jako wrogowie. Ta komenda razem z tym false będzie nam potrzebna później. W takim razie tutaj musi być true, czyli ta jednostka jest neutralną dla wroga. Ok, podgląd. I widzicie, będziemy sobie mogli koło niego latać, gonić, on nas po prostu będzie olewał. O. On se tu stoi, to jest nasz cel. Nazwiemy tą jednostkę cel 1. Cel 1. Tu możemy sobie tej jednostce wyszkolenie zwiększyć, zmniejszyć, żeby ona była bardzo inteligentna i dobrze wyszkolona. Dajemy na przykład na maksa. Tu możemy stopień ustawić tej jednostki. To jest szeregowy, kapral, sierżant. No i tyle z ważnych rzeczy. Tutaj wysokość, to wiadomo. Mamy. Cel pierwszy mamy. <clears throat> Czyli marker tutaj jest. Ok. Przechodzimy do celu drugiego. Musimy stworzyć dwóch wrogów, którzy pilnują naszego zakładnika. Stworzymy strzelca, czyli zwykły strzelec. Tutaj już nie trzeba nazwy dawać. Wyszkolenie mu ciutkę zmniejszymy, żeby nie był za bardzo wyszkolony.
O, mamy. I to będzie taki jakby wartownik. Dajemy mu punkty nawigacyjne. Tu te stópki. Klikamy, tworzymy pierwszy punkt nawigacyjny. I tu jest ruszaj do. Tu jest pełno tych różnych, ale my dajemy ruszaj do. Zachowanie. Jeżeli mu nie damy, jeżeli jej nie damy żadnego zachowania, to ta jednostka po prostu pobiegnie do tego punktu. Co zresztą zobaczycie. O, pobiegła. Co zauważyliście pewnie, że ta jednostka spadła z góry. A dlaczego spadła? Bo zapamiętało wysokość. Czyli ona była na 4 metrach. Musimy to zmienić na 0. Przy tworzeniu kolejnych jednostek już będzie 0, a jakbyśmy mieli zostawione tu 4, to przy wszystkich tworzonych jednostek też by zapamiętało tę wysokość 4. Ok, czyli ta jednostka pobiegła, a ona ma spokojnie sobie maszerować, więc zachowanie musimy dać bezpiecznie. Beztrosko nie dajemy, bo zachowanie beztrosko spowoduje to, że pomimo kontaktu z wrogiem, to ta jednostka będzie i tak taka, będzie olewała wszelakie ataki. Przynajmniej tak było w armii dwójce, w armii jedynce. Myślę, że w trójce też jest. Dokładnie tego nie sprawdzałem, ale myślę, że tak jest. Czyli dajemy bezpiecznie. I szybkość. Szybkość musi być ograniczona, żeby ona szła, a nie biegła. Ok. Czyli idzie do tego punktu. W tym punkcie sobie jednostka się zatrzyma, przystanie, żeby się tam porozglądała. Dajemy minimum 5 sekund, średnio dajemy 10 sekund, maksymalnie dajemy 15 sekund. Czyli od 5 sekund, w przedziale od 5 sekund do 15 sekund ta jednostka się zatrzymie. My dokładnie nie będziemy wiedzieć, czy ona będzie tam stała 5 sekund, czy 10 sekund, czy 15 sekund. To jest właśnie takie, żeby to nie było takie wszystko na wymiar, monotonne. Tworzymy drugi punkt nawigacyjny. Tu muszę na punkty. Tu trzeba pamiętać, żeby to było przełączone na punkty. Tworzymy na drugi punkt nawigacyjny. Tutaj już nie zmieniamy nic.
bo wszystkie te dane z pierwszego punktu będzie wykonywać dalej. Tu możemy znowu sobie ustawić, żeby przystanęła wszędzie na 5 sekund damy. OK. Ustawimy sobie kolejny tutaj, albo może nie. Tutaj damy sobie od 5 sekund, średnia damy 20, maksymalna 25. I w tym przedziale się jednostka zatrzymie. Tu dajemy kolejny. Tu sobie damy 20 sekund, 30 sekund średnio, a maksymalnie 40. Czyli tu będzie większy przedział zatrzymania się jednostki. I ostatni punkt damy przełącz, czyli pętla, żeby zapętlić to i strażnik będzie dookoła sobie maszerował. Sprawdzamy w podglądzie. Wojak sobie idzie spokojnie. Teraz w grze jest taka funkcja, że możemy ten czas sobie przyspieszyć, będąc w grze. Robi się to na klawiaturze na przycisk plus. Dajemy raz plus, czas przyspiesza dwa razy. O, widzicie, jak szybko idzie? Jeszcze raz plus, czas przyspiesza 4 razy. I sprawdzamy sobie. O, przystanęła. To jest właśnie do sprawdzenia takich funkcji, żeby to szybciej, żeby sobie przyspieszyć. Podczas grania w misji też to nie działa to oczywiście w multiplayerze, ale w singlu działa. Widzicie? Żeby zmniejszyć czas, na klawiaturze dajemy minus i dwa razy powracamy, czyli klawisz plus przyspiesza czas, klawisz minus zwalnia czas. Dobrze, tą jednostkę mamy. Teraz tworzymy naszego wartownika. Tu będzie, w tym budynku będzie nasz zakładnik, którego będziemy musieli odbić i stworzymy wartownika, którego będzie pilnował. Czyli musimy znowu stworzyć jednostkę wroga. Damy go na strzelca letkiego.
Strzelec letki jest. Zgrupowało go automatycznie. Musimy odgrupować go, żeby tych dwóch nie było w jednej grupie. Tutaj musi być 0, wysokość 0. Ustawiamy go mniej więcej tak. Siebie też wpakujemy do budynku, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało w podglądzie. <clears throat> No, coś musimy przesunąć i to znacznie. Tutaj. Zobaczymy. I to tak za pomocą prób i błędów przesuniemy go troszeczkę od tych drzwi. Ok. Jest. A na moim miejscu będzie zakładnik, czyli siebie musimy przesunąć i tworzymy zakładnika, czyli jednostkę Intfor, czyli zielonych. Dajemy mężczyźni, strzelec nieuzbrojony, bo to ma być jeniec. Tworzymy, tu musimy pamiętać, że Intfor, czyli ta druga frakcja, musi być sprzymierzona z Bluefor, czyli z nami. Jeżeli damy nikomu, to wtedy ten Intfor będzie wrogiem dla nas i dla wroga. Jeżeli damy, że sprzyja wszystkim, to on będzie przyjacielem i dla nas, i dla wroga. My dajemy, że jest przyjacielem tylko dla nas. Ok. W takim razie będzie przyjacielem dla wroga. I żeby ten strzelec wroga go nie zastrzelił, musimy mu dać komendę taką samą, jak my tu mamy. Czyli to kopiujemy, Ctrl C i wklejamy tej jednostce. O. Czyli wróg nie zastrzeli naszego zakładnika w chwili obecnej, bo potem podczas misji będziemy robić tak, że mamy. Jest zakładnik.
Ok, i teraz tak. Musimy stworzyć, zapisujemy sobie to wszystko. Teraz stworzymy tej jednostce, temu zakładnikowi, żeby on po prostu nie uciekał, bo w którymś momencie on może po prostu uciec. Czyli musimy wpisać taką komendę, żeby on nie uciekał i wpisać animację, komendę animacji, że po prostu on będzie miał podniesione ręce do góry. Że symulował, że się poddaje po prostu. Wchodzimy do tej jednostki i tu w aktywacji musimy wpisać komendę, korzystając ze swojej ściągi. Mam tu przygotowaną ściągę. No właśnie wyszedłem z niej. Ściąga jest. I to jest ta ściąga, komenda na jeńca. Czyli tak, komenda, która powoduje, że jednostka, kopiujemy to, będzie miała podniesione ręce do góry. Czyli po komendzie this captive true musimy dać ten przerywnik, przerwę i wkleić Ctrl V tą komendę. OK. Następną komendę musimy wpisać tą niżej. Ona powoduje blokadę jednostki. Tu piszę blokadę AI, czyli zablokuje inteligencję jednostki. Choćby nie wiem, co się działo, choćby granatami rzucali, to ta jednostka po prostu nie będzie się ruszać, nie będzie uciekać. Czyli musimy to skopiować. Wchodzimy do gry i kopiujemy w inicjację jednostki. Czyli this disable AI anim. OK. Sprawdzamy to i ładnie jednostka mamy. Można tu zrobić taki trik, ale w tym poradniku nie będziemy się tym zajmować, żeby mu ściągnąć kamizelkę, ściągnąć hełm. My po prostu, żeby to wyglądało, zmienimy jednostkę na ocalały. Damy go na ocalałego i już taka domyślna będzie.
O, mamy rozbrojonego całkowicie zakładnika. Tutaj zrobimy sobie taki bajer, że zmniejszymy mu zdrowie pancerz do połowy, tak żeby ona wyglądała, że jest ranna, pobita. Jak widać, jest pokiereszowany, pobity, ranny i tyle. Mamy stworzoną jednostkę zakładnika. Tutaj sobie ten wojak go pilnuje. Projekt zapisujemy. Aha, jeszcze ważne, żeby nazwać tą jednostkę. Nazwiemy ją zakładnik przez L, nie przez E, tylko przez L. To jest ważne. Bez polskich znaków. Ta nazwa będzie potrzebna w dalszej części. <clears throat> Zakładnik przez L. OK. Czyli mamy. I co? I zajmujemy się teraz uruchomieniami zadań. Czyli tak. Od czego by tu zacząć? Może od likwidacji tego obserwatora. I tak. Na podstawie prostego wyzwalacza. Wyzwalacz. Tu usuwamy. O, mamy. Tu sobie go gdzieś tak blisko damy. I jeśli ta jednostka zginie, uaktywnia się zadanie, zalicza się zadanie numer 1, czyli to jest jednostka o nazwie cel 1. Wpisujemy w warunku not alive cel 1. To znaczy się, że jeżeli cel 1 zginie, wyzwalacz się aktywuje, a w aktywacji dajemy wykonanie zadania pierwszego. Zamiast not alive możemy stworzyć taki wykrzyknik. I to jest ta sama komenda. Bez not, ale musi być wykrzyknik. OK. I stworzyć odpalenie komendy, która uruchomi, że pierwszy cel zaliczy. Czyli wchodzimy do swojej ściągi, bierzemy składnie, kopiujemy odpowiedzialną za zaliczenie, czyli tą kopiujemy, wklejamy. Tu musimy dać nazwę, do którego zadania się to odnosi, a odnosi to się do zadania. Musimy sobie tu wejść w swój projekt, moja misja, briefing, do zadania 1, czyli tutaj ZAD1 i tu jest wszystko. OK. Sprawdzamy. Mamy tutaj zadanie pierwsze, czyli tu musimy go sprzątnąć i jak widać zlikwiduj obserwatora, zadanie ukończone. Sprawdzamy, ptaszek zielony jest, jest. Wszystko gra. My nie będziemy używać tutaj komendy w aktywacji, bo użyjemy sobie ją w pliku SQF. Czyli tu musimy dać komendę, która uruchamia plik SQF. Pierwsze ten plik sobie stworzymy, czyli wchodzimy na swoje wypociny tutaj w tej misji. Tworzymy sobie z init, kopiujemy plik. Mamy. Nazywamy go Zadanie 1, żeby wiedzieć, że ten plik jest odpowiedzialny za zadanie 1. Otwieramy go, czyścimy i ze ściągi kopiujemy to samo, co żeśmy wklejali w edytorze, czyli to. O, to sobie wytniemy. Jak się wycina? Wiadomo, że kopiuje się Ctrl C, wkleja się Ctrl V, a wycina się Ctrl X. Wycinamy to, wchodzimy do naszego stworzonego plika o nazwie zadanie 1 i wklejamy. I mamy tą samą tutaj w pliku. Tu nawet damy sobie dla bajeru zwłokę czasową, czyli sleep 2 sekundy. Czyli po zabiciu tej jednostki nie wyświetli się informacja o zaliczeniu zadań od razu, tylko po okresie 2 sekund. Zrobimy sobie przerwę, żeby to było bardziej widocznie. Zapisujemy. Natomiast tu w wyzwalaczu musimy wkleić komendę, która uruchomi ten plik. Czyli wiadomo, że musi uruchomić plik zadanie 1. Tą komendę sobie kopiujemy. Wchodzimy do edytora, wklejamy i tutaj nazwę modyfikujemy na zadanie 1. 1.sqf musi być na końcu, czyli to powoduje, tak jak objaśniałem w poprzednich filmach, ta komenda powoduje uruchomienia pliku tego, a w tym pliku swoje skrypty, które potem w dalszej części poradnika rozwiniemy je bardziej. OK. To mamy. Zapisujemy. Podgląd. Sprawdzamy. 2 sekundy zwłoka i po 2 sekundach zaliczyło nam zadanie. Czyli zwłoka jest. OK.
Wchodzimy jeszcze raz do tego pliku. Briefing, dobra, pozamykać. Wchodzimy do tego pliku i tutaj albo niżej, a najlepiej no niżej, piszemy zadanie 1. To będzie potrzebne do zakończenia misji. Zadanie 1 równa się true i przerywnik. Co sobie możemy dać odstępy. Czyli to jest informacja skryptowa dla gry, że te zadanie 1 się wykonało. Dla nas informacja jest poprzez to, a dla schematu gry informacja, że to zadanie zostało wykonane jest poprzez to. Wyjdzie to w praniu, o co mi chodzi. Wiem, że było tam w pierwszym filmiku pierwszy przykład misji, co tam objaśniałem, występują tam właśnie te zadania true i potem, które były potrzebne do zakończenia misji. Ok, czyli tu mamy zadanie 1 równa się true. Zapisujemy to i na razie zostawiamy. Ok. Tu wyzwalacz mamy. Tu możemy w tekście też pisać sobie zadanie 1, żeby wiedzieć, że ten wyzwalacz jest odpowiedzialny za zadanie 1, czyli to. Te informacje są istotne, jeżeli tworzymy rozbudowaną misję, gdzie jest pełno wyzwalaczy, bogaty scenariusz i w ogóle. Ok. Zadanie 1 zrobione. Teraz przejdziemy do zadania drugiego, czyli do uwolnienia naszego zakładnika, ale to zrobimy w następnej części poradnika. Dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.